Społeczne i polityczne dla naszego kraju. Ale także wybory parlamentarne stwarzają, zwłaszcza nam, ludziom młodym, okazję do zadania sobie pytania, jaka jest moja rola w społeczeństwie, jakie są moje obywatelskie prawa i obowiązki. Na część pytań, które sobie często zadajemy, y, odpowiedź znamy. Na przykład wiemy, że po przekroczeniu tej magicznej osiemnastki mamy prawo wybrać swojego kandydata do Sejmu czy do Senatu. Ale jest także grupa pytań, na które odpowiedzi nie znamy. I z tymi pytaniami przyszliśmy właśnie dzisiaj na to spotkanie. Jankę, kandydująca do Sejmu z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej
I Unii Pracy.
i Unii, i Unii Pracy. Jest także z nami pani Władysława Łangowska, kandydująca także na posła z ramienia Platformy Obywatelskiej. Jest także z nami sześciu panów. Rozpocznę może od, od mojej prawej strony. Pan Jerzy Szpakowski. Lewej. Jerzy Szpakowski, reprezentujący Unię Wolności. Witamy także pana Stanisława Marmułowskiego, reprezentującego Platformę Obywatelską. Sąsiadem pana Stanisława Marmułowskiego jest pan Waldemar Winiarski, startujący z ramienia bloku Senat dwa tysiące jeden.
Nie.
Nie? Mogę sprostować?
Proszę bardzo.
Startuję jako niezależny, nie należałem, nie należę do żadnej partii, z tym, że pod szyldem U P L. Tak zostałem zarejestrowany. Zresztą mieliście okazję wczoraj zapoznać się, zapoznać się na obwieszczeniu.
Także dziękuję za to wyjaśnienie i przepraszam w związku z tym za małą dezinformację. Sąsiadem pani Władysławy Łangowskiej jest pan Jan Treder, reprezentujący Polskie Stronnictwo Ludowe.
Jest także z nami pan poseł Jerzy Barzowski, ubiegający się o reelekcję z ramienia Akcji Wyborczej Solidarność Lewica. Witamy także pana Gerarda Czaję, kandydata do Senatu, reprezentującego koalicję S L P I P. Na początku chciałbym usłyszeć od Państwa w Państwa trzyminutowym wystąpieniu, z czym Państwo przyszliście dzisiaj do nas, co chcecie nam przekazać. Następnie przekazuję głos panu Jerzemu Szpakowskiemu.
Myślę, że od pań należałoby zacząć.
To jest rocznik bardzo dawny, kiedy jeszcze to nie był to równie z rolnikami na terenie no, praktycznie dzisiejszego powiatu bytowskiego. I myślę, że, że to właściwe było wyzwanie, wielkie wyzwanie, kiedy radni zaproponowali, to, to więcej niż ówczesny budżet gminy. To było prawdziwe wyzwanie. Dobra wiedza, ona zawsze pomaga. Proszę. Ta wiedza, którą, którą niewątpliwie każdy z nas chciałby mieć, wy na pewno macie.
Szpakowski i oddamy teraz głos pani Bronisławie Janke.
Hej, witam moi kochani.
E, Ja mam pytanie, no, do wszystkich. No, nazywam się Dorota Szok. E, moje, e, moje pytanie kieruję do, do wszystkich. No, no, <laughs> już działa. E, powiedzieliście, że macie, wasze partie mają program, y, mają coś w programie też dla młodych. Co wasze partie oferują nam, żebyśmy na przykład po skończeniu studiów nie skończyli na bezrobociu?
Nie dla was. A mianowicie polega on na tym, że chcemy wprowadzić tak zwany program Pierwsza Praca. Polegać on będzie na tym, iż projekty ustaw, które są przygotowane, będą wdrożone w życie. Ułatwią one w znacznym stopniu wam, drodzy, droga młodzieży, Przyjmowanie przez pracodawców was do pracy.
Dokładnie to pytanie, co po studiach będzie, ale ja myślę, że ten problem dotyczy całej młodzieży, kończącą szkołę zawodową, średnią, jak i studia wyższe. Rzeczywiście tego też nie można oderwać problemu od całości zagadnienia bezrobocia w Polsce. Bezrobocie sięgnęło takiej wysokości, że w tej chwili trzeba naprawdę uczynić wiele starań, a takie starania tylko można również połączyć wspólnie z rozwojem gospodarczym kraju. Program P S L takie rozwiązania zakłada, między innymi poprzez małe i średnie przedsiębiorstwa. Tutaj już zbliżone są również zdania z Lewicą Demokratyczną, jeżeli chodzi o program dla młodzieży i rozwiązywania problemów bezrobocia. Poprzez ulgi podatkowe, poprzez zmniejszenie również podatków, poprzez dopłaty do eksportu, bo też w ten sposób się napędza koniunkturę gospodarczą, poprzez podniesienie progu, poprzez wprowadzenie podatku importowego, też po części doprowadzi zmniejszenie napływu zewnętrznych materiałów i produktów, a zwiększy produkcję zewnętrzną, wewnętrzną. To są wszystko pomysły na to, aby ten wzrost gospodarczy się pojawił. Jeżeli nastąpi wzrost gospodarczy, to również będzie malało bezrobocie. Jeżeli będzie malało bezrobocie, to będzie też praca dla młodych ludzi kończących szkołę. Na razie pokrótce tyle może, jeżeli będzie trzeba uszczegółowić, to proszę bardzo.
Pan powiedział, że żeby y, zwiększyć budżet państwa, należałoby okroić y, liczbę wojska, tak? Y, no, służbę wojskową, tak? Armię, o, w ten sposób. No, znieść. A czy pan nie sądzi, że gdybyśmy okroili liczbę y, parlamentarzystów, których w Polsce mamy przeszło pół tysiąca, a na przykład w innych krajach Unii mamy y, sto, pa- budżet państwa by się nie podniósł? Pierwsze pytanie, ale chwileczkę. I drugie pytanie do pana em, Marmowskiego chyba. O, właśnie, tak, do pana. E, szczerze mówiąc, proszę pana, pan powiedział, że pańska partia zapewni dla wszystkich e, studentów, no, że tak powiem, biednych, e, stypendium przez pierwsze dwa lata. No, widać, co się dzieje w Polsce. Budżet państwa jest bardzo niski. Przecież, szczerze mówiąc, to jest niemożliwe, żeby przez dwa pierwsze lata nauki dla każdego studenta była stała, że tak powiem, pensja. No, no, <laughs> dziękuję.
O programie, który w całości zrealizowany, jeżeli byłby, to spowodowałby to, żebyście po prostu nie mieli problemów. Słychać? Słychać. Nie mieli problemów z zatrudnieniem czy skończeniem uczelni. Dałem jako jeden z przykładów, żeby być bardziej wiarygodnym i to, że to, co mówię, mówię od ośmiu lat, nie zmieniam zdania, nie zmieniam programu, dałem przykład e, wojska i e, chodzi o to, że na wprowadzeniu armii zawodowej O czym, do czego namawiałem czy przekonywałem społeczeństwo, już mówię o to od ośmiu lat, już po raz trzeci. Można zaoszczędzić, to są wyliczenia byłego ministra Obrony Narodowej, bodajże się nazywał z P S L u pan Dobrzański, tak dobrze mówię? Tu P S L-owiec potwierdza, że tak.